Witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj nagrywam dla Was Klub Romantyki, sezon pierwszy, odcinek 10. Po cienkim lodzie jest to już ostatni odcinek pierwszego sezonu. Teraz mniej osób gra w Klub Romantyki ze względów takich, o których nie chcę za bardzo mówić na kanale. Ktoś może uważać, że ja też może nie powinnam grać, ale bardzo lubię tą aplikację, co nie znaczy, że popieram pewne decyzje, które się dzieją. Nie chcę dokładnie mówić, bo to nie jest chyba moim zadaniem tutaj na kanale mówić o takich rzeczach. Tak czy inaczej, ostatnio jest bardzo dużo różnych wydarzeń, typu Dzień Zakupów, Brylantowa Gorączka. Jakie mam plany? Chciałabym nagrać 10. odcinek pierwszego sezonu Po cienkim lodzie i pierwszy odcinek drugiego sezonu Po cienkim lodzie, czyli dwa odcinki mi w sumie zostały przed aktualizacją, bo aktualizacja będzie już naprawdę, naprawdę niedługo, jakoś teraz ten weekend <clears throat> i dojdę do produkcji, więc w sumie we wszystkich historiach, które nagrywam, będę miała w produkcji. I będzie trzeba coś nowego wymyślić. Dobra, rozdział się nazywa Siła jest w tobie. Jeśli chodzi o takie info dla Was, to chciałam Was uprzejmie poinformować o tym, że na kanale po aktualizacji pierwszą prawdopodobnie historią, w sumie już mamy takie synchro, że prawie zawsze ta historia, o której teraz mówię, pojawia się pierwsza po aktualizacji, jest to Arcanum. Drugą historią, którą nagram, prawdopodobnie będzie Po cienkim lodzie albo Gniew Tytanów, bo na Po cienkim lodzie bardzo, ale to bardzo czekam na nowe odcinki, więc będzie szybko. Dobra. Rozdział 10, sezon pierwszy, stań się sobą. Przechadzałam się po zielonych łąkach, wzdychając delikatnie aromaty natury. Bose stopy stanęły po miękkiej, wilgotnej trawie. To tutaj mamy drogę ciemności. Wciągnęłam ręce i uniosłam głowę, przyglądając się przepływającym w górze białym obłokom. Bawiły się ze sobą, zmieniając kształty przypominające serce, strzały lub kości koci pyszczek. Na moich ustach igrał radosny uśmiech. <gasps> Ariel, are you serious? Pięknie wyglądasz, to za sukienka, Boże! No, dobra, ogarnę się. Czułam takie szczęście, ciepło i taką miłość. Jak dobrze. Od rajskich przyjemności oderwał mnie i mam moje ukochane włosy. Czyjś delikatny głos dobiegający skądś z przodu.
Jestem tutaj. Wsunęłam się za ucho. Kosmyk włosów rozglądał się na boki. Gdzieś w oddali zapłonęło jaskrawe światło. Usłyszałam głosy. Ostrożnie robiłam krok za krokiem, wypatrując się w znajomą sylwetkę. Niebawem dojrzałam jej zdrową i pełną szczęścia twarz otoczoną świetlistymi promieniami. Jestem tutaj. <gasps> To my mother. <gasps> Zadarłam sukienkę i podbiegłam jej na spotkanie. Mamo! Czekała na mnie z rozłożonymi ramionami. Utonęłam w jej objęciach. Córeczko! Mama pogłaskała mnie po włosach, musnęła ustami skroń. Upadłyśmy na kolana, nie wierząc, że wreszcie się spotykałyśmy, lecz szczęście nie trwało długo. Stój, poczekaj! Mama odsunęła się, wzięła mnie za ramiona, uważnie patrzyła mi w oczy. Nie powinnaś tu być, jeszcze za wcześnie. Nie, moje miejsce jest tutaj. Z tobą! Kochanie, twój czas jeszcze nie nadszedł. Przed tobą jeszcze całe życie. Ty jesteś moim życiem. You are my life. Mom, I'm ready. Tutaj widzicie po polsku, więc ja czytam te English version, bo mam przed oczami komputer, na którym mam Omigi fandom. Po co komu takie życie, czyli who needs a life like that? Po co komu takie życie, w którym Ariel nie zdobywa tego, czego chce. Boję się wracać. I'm scared go to back. Okej. Wybierzemy wybór, który daje nam ciemność. I w sumie trochę jest taki też pasujący. W sumie wybrałabym <clears throat> albo ty jesteś moim życiem, albo po co komu takie życie. A na komputerze mam drogę światła, więc tam sobie pokombinuję inne wybory. Mamo, ja tam cierpię. To nie do zniesienia. Codziennie budzę się z myślą, że nic się nie skończyło. Problemy zostają nierozwiązane, tylko narastają. Ariel, popatrz na mnie. Przesunęła palcem po moim policzku. Każdy problem, który pojawia się na naszej drodze, może zostać rozwiązany. Czasem to trudne, ale zawsze się udaje. Wiele przeżyłaś i wierzę, że każda przeszkoda będzie dla ciebie drobiazgiem. Kochanie, ty ze wszystkim dasz sobie radę i znajdziesz szczęście, ale aby to osiągnąć, powinnaś stąd odejść. <clears throat> Świat zrobił się bardziej jaskrawy. Oh my god, lustro do innego portalu. Poczułam, że wciąga mnie wir. Jeśli to jest świat po śmierci, to to nie przypomina sekretu niebios, ale ładnie tu. Żegnaj, Ariel. I pamiętaj, że cię kocham i zawsze będę przy tobie. W twoim sercu. Mamo. <gasps> Portal do innego świata. Goodbye, my mother. I love you, I love you, I love you. Love you, my God. Dobra. Wyciągnęłam rozpaczliwie ręce, mając nadzieję złapać mamę, ale ona tylko uśmiechała się w milczeniu, wycierając łzy. Pochłonął mnie mrok i mogłam tylko zgadywać, co będzie dalej ze mną.
Znajome miejsce. Wciąż pustka, wciąż tak samo zimno, samotnie i strasznie. Ale dlaczego ja się tu znalazłam? Wstałam na nogi i odwróciłam się. O mało nie przewrócił mnie poryw wiatru. Przenikając do szpiku kości, sprawił, że skuliłam się z zimna i objęłam się ramionami. Tak, tak, tak! Odwróciłam się i odskoczyłam raptownie. Cień zapłonął jaskrawym płomieniem, powoli ruszył w moją stronę. Dawno się nie widzieliśmy? Ty już nie możesz mieć mnie kontrolować. Nie zbliżaj się. Cień zatrzymał się, chichocząc pod nosem. Droga mroku, czyli for a ciemność. Jesteśmy połówkami jednej całości, czyż nie, Ariel? No ty na pewno mną nie jesteś i nie będziesz. Chcesz spojrzeć na swoją duszę? Popatrzyłam na niego pytająco. Wolia. Płynnie przesunął dłońmi po swoim ciele i pod wpływem dotyku pojawiły się iskierki. Jesteś w mojej władzy i tylko z moją pomocą zdołasz uzyskać to, czego pragniesz. Jeśli naprawdę tak jest, to powinnaś wiedzieć, że łatwo się nie poddam. Cień kreślił krągi wokół mnie, gdy znalazł się za moimi plecami, wysyczał. Nie pozwolę ci mnie wygnać. Odwróciłam się w stronę jego głosu. Chce mnie zaatakować. Wrrr! Cień rzucił się, oh my god, rzucił się w moją stronę. Nie Ariel, no! Ach, złapać go. I tak mnie nie dopadnie. Choćbym nie wiem jak starała się uciec, i tak mnie dopadnie. Musimy, sorry kochani, że wybrałam akurat to, ale grab it. This point of a correct, czyli to jest dobra odpowiedź and one of the plus punkt of the authority, ok? Jeśli nie rozumiecie, co powiedziałam, no to zaraz zobaczycie to w praktyce. I tak mnie dopadnie, choćby nie wiem, jak się starała uciec. Czas przejąć kontrolę. Skoczył na mnie, ale zdążyłam złapać go za gardło, gwałtownie ściągnąć na ziemię. Rzuciłam go na podłoże, usiadłam na nim, dusiłam własny cień. Ręce paliło mi jak ogniem, ale chęć dobicia się sprawiedliwości, odniesienia zwycięstwa nad cieniem była silniejsza. Ty się mnie nie pozbędziesz! Myślisz? O, no, mamy efekty. Nacisnąwszy mocniej, ujrzałam, że po moich rękach leje się czarna smoła. Precz! Krzyknęłam, a cień zapłonął piekielnym płomieniem, który mnie oślepił. <clears throat> A! Arielko. <gasps> Jestem w innym... Wracam chyba do świata po cienkim lodzie, tego normalnego, podstawowego. Otworzyłam oczy i szarpnęłam się w bok. Ból nie pozwalał mi wstać. Ostrożnie wróciłam do poprzedniej pozycji. Ciało było jak z waty i nie do od razu udało mi się poruszyć nawet koniuszkami palców. Rozejrzałam się, starając się nie poruszać głową. Obok mnie na fotelu siedziała Liz. Drzemała, nie zauważywszy, że się obudziłam. Próbowałam ją zawołać, ale udało mi się tylko wychrypnąć. Szept Liz. Oj, ale Ariel, ale mocno tu byłaś pobita. Ej, Liz! Na szczęście tego wystarczyło, żeby otworzyła oczy.
Liz pochyliła się, ale dojrzawszy, że jestem przytomna, od razu przybrała poważną minę. Przesunęła się bliżej, uważnie wpatrując się w moją twarz. Wiedziałam, że z tego wyjdziesz. Tak mi przykro, przepraszam, Liz. Liz uniosła brwi, nie rozumiejąc, za co przepraszam. Nie chciałam, żebyś tam przyjeżdżała, ale on nie dał mi wyboru. Próbowałam go przekonać, żeby nic nie robił, ale... Hej, przestań już! Wzięła mnie za rękę. Choć może to brzmi dziwnie, rozumiem cię i wiem, że ten bydlak cię wykorzystał. Zobacz, ze mną wszystko w porządku, ale nie mogę sobie wyobrazić, co czułaś, kiedy tam byłaś z tym wieprzem. Powiedziałabym, jak oglądacie moje odcinki Po cienkim lodzie, to wiecie, że uwielbiam sformułowanie wredna gadzina. Albo ogólnie gadzina, gadzina, wredna gadzina. Złapali ci za każde zadrapanie na twoim ciele, a teraz powinnaś się jak najmniej męczyć, słyszysz mnie? Stój, poczekaj. A gdzie jest Brian? Co z nim? Gdzie jest Hodge? Przepraszam, a tu Brian tak oberwał, a ja się Hodge ma. Nie, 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 gdzie jest Brian? Faktycznie, no bo to właśnie, właśnie. Not a samolubna for a miłość. Jak na zawołanie drzwi sali otworzyły się i wszedł Brian. My friend! W sumie o niego też się martwiłam. Sorry, my best friend! Liz uśmiechnęła się i skinęła mu głową, zostawiła nas samych. Wyglądał na rześkiego i całkiem zdrowego. Jedynym, co przypomniało o strasznej nocy, były siniaki na jego twarzy. Brian. Nie bacząc na straszne przeżycia, Brian wciąż był wesoły i pełen energii. <clears throat> Opadł na fotel, wypuścił mnie poważnie i popatrzył na mnie uważnie. Nic ci się nie stało? Pochylił się, dotknął mojej ręki. To dzięki tobie żyję. Przeze mnie tam cię zatrzymano. Tak mi przykro, Brian. Błagam, tylko mnie nie przepraszaj. Gdybym wiedział, co mnie tam czeka, bez namysłu pojechałbym jeszcze raz. O Jezus, ty jesteś taki dobry. Seriously, gdyby nie to, że Hodge, no to wiesz. To ja powinienem bym prosić o wybaczenie, że nie udało mi się ciebie stamtąd wyciągnąć, zanim zaczęły się te męki. Musnął ustami kości moich palców. Chciałbym ci pomóc jak najszybciej stanąć na nogi. Nawiasem mówiąc, patrz, co dla ciebie mam. No co tam masz, mistrzu? Sięgnął pod łóżko, a ja z zaciekawieniem uniosłam się na łokciach. O, pluszowego niedźwiadka. How so sweetie. Dziękuję. Thanks. O, ale milusi. Twarz Briana rozjaśnił uśmiech. Chłopak położył misia obok mnie. Thanks, thanks, thanks. I jeszcze coś. Nie powinienem był się na ciebie wściekać. Nie powinienem był być na ciebie zły z powodu mojego brata. Ale Brian, ty mi od początku tak pomagasz. Nie mów. Naprawdę very good friend. Very good friend, seriously. Masz prawo sama decydować, z kim utrzymujesz kontakty i z kim pracować. No, musisz się jakoś pogodzić z tym, że Te moje relacje z Hodge będą bliskie. Bardzo, bardzo bliskie. Mam nawet skrytą nadzieję, że zakończymy razem historię. <laughs> Ja po prostu chciałem cię chronić. Brian. Po cienkim lodzie to moja druga historia w romantykie. Ale myślę, że sama umiesz się obronić. No cóż, dziękuję. Dziękuję za wszystko. Do sali wszedł lekarz, który zawołał Briana. Wybacz, Ariel, ale oni się nie odczepią, póki nie wyprowadzą na mnie wszystkich zabiegów. Mam nadzieję, że jeszcze zdążę z tobą się zobaczyć. Wziął mnie za mały paluszek, uśmiechnął się ciepło. Będę czekać. Thanks for you, Brian. Brian ruszył w stronę drzwi, a ja wtedy do sali wszedł jego starszy brat. <gasps> Hodge! Dobra, dobra, ryj, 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 nat, nat. Oh my god, kochani, for this fandom! Widzę w tym momencie, że za chwilę będzie wybór z Hodge, który daje nam tutaj punkt światła lub ciemności i za punkt światło i ciemność w tym samym czasie dostajesz Relation Hodge is improved, czyli stosunki się poprawiły, więc po prostu wybiorę za chwilę punkt, który da mi i światło, i ciemność w tym samym czasie, a ponieważ ja mam dużą przewagę ciemności, to myślę, że to wielkiej różnicy nie zrobi. Wpadli na siebie na progu, ale wcale się nie zdziwili nawzajem swojej obecności. Ze zdumieniem zauważyłam, że Brian cieszy się z tego powodu, że przyszedł Hodge. O kurde, jak ja im pomogłam! Jestem mega ciekawa właśnie, jakby to było, gdybym nie polepszała tych stosunków z braci, to jakby na siebie zawarczali w tym momencie. Znaczy, nie to, że tak bym chciała, żeby tak grać, ale po prostu tak dla urozmaicenia gry. Hodge poklepał go po ramieniu i powiedział coś cicho, żebym nie usłyszała. Tylko stopniowo, dobrze? Ona i tak niemało przeżyła. Hodge surowo skinął głową. Mam nadzieję, że uda się nam pomówić na osobności. So? Zawsze jest taka możliwość. Brian uśmiechnął się, wyszedł, wypuszczając brata do środka. Hello, Hodge. Jest mi ciężko, to od razu widać. Ale Brian wreszcie trochę zmiękł. Najważniejsze, że poważna rozmowa wszystkiego nie zepsuła. To dzięki mnie bracia się w końcu pogodzą. Hodge zatrzasnął drzwi i podszedł do mnie powoli. W odróżnieniu od Briana patrzył na moje umęczone ciało z niepokojem. Zatrzymał się obok łóżka, nie mogąc się zdecydować, by usiąść. No siadaj, dlaczego nie siadasz? Ja pozwalam. W myślach przemykało mi wspomnienie o spotkaniu Oceana i Hodge. Hodge miał <clears throat> na pieńku z Oceanem. Te materiały z magazynku należały do Bakera. Czy on też zajmował się takimi brudnymi interesami? Ale coś tu nie pasuje. Nie boi się policji, to znaczy, że jakoś jest z nią związany. Poza tym, po co miałby mi pomagać? Rozmyślałam nad tą kwestią, a i pełne lęku spojrzenie mnie wydało. Pani się mnie boi. Jest pan dla mnie zamkniętą księgą, Mr. Baker, ale ja się pana nie boję.
Bardzo proszę, niech pan usiądzie. O, no dokładnie, proszę, dzień dobry. Tak będzie mi wygodniej na pana patrzeć. No właśnie, tutaj, no co to pan tak stoi? Tu proszę, usiądź, proszę się rozgościć, zapraszam. Posłuchał mnie i bez słowa protestu. Okej, no i o to chodzi. Ja coś mówię, słuchaj się mnie. Tak relacja nasza wygląda. Ale kiedy nasze twarze znalazły się na jednym poziomie, miałam wrażenie, że nie ma odwagi spojrzeć mi w oczy. Boi się mnie, że nie wytrzyma i mnie pocałuje. Wszystko się udało. Zatrzymali Oceana? Rzucił chłodno. Tak. Zatem to wspaniała wiadomość. Dlaczego jest pan taki zaniepokojony? Mam nadzieję, że trafił do więzienia. To wszystko nie na próżno. Why are you so worried? Dlaczego pan you, tam jest you, ale to jest pan, będzie taki zaniepokojony. This is a point of light and darkness, because po prostu this is a, ten punkt polepszy relację z Hodge, będzie relation with Hodge has improved. Dobra, dlaczego pan jest taki zaniepokojony? Planował pan przecież złapać wreszcie Oceana, ale pańska mina i oczy mówią, że nie jest pan usatysfakcjonowany. Alibi pan, albi pan o czymś nie mówi, albo mi pan o czymś nie mówi, albo twoje stosunki z Hodge polepszyły się. Chciałabym wiedzieć, co się ze mną dzieje, Mr. Baker. Rzecz w tym, że Ocean postanowił rozprawić się z panią na długo przed treningiem. Nie oczekiwałem, że tak się to potoczy i kiedy Liz do mnie zadzwoniła, jedno, o co mi pozostało, było znalezienie pani. Ważna była każda minuta, a już niemal całkowicie straciłem nadzieję, kiedy ujrzałem pani niemal martwe ciało. Martwiłaś się o mnie, Hodge? Myślałem. Przerwał, ale szybko wziął się w garść i kontynuował. Myślałem, że nie zdążył. Nie, proszę nie mówić takich rzeczy, panie Bakerze, ja tutaj próbuję z pan przejść na ty, nie udaje się to. I przez cały czas, do momentu, gdy odzyskała pani, cały czas do mnie na pani mówisz, spoko, świadomość obarczałem się winą za to, co się stało. Spoko, to nie jest twoja wina, to absolutnie nie jest twoja wina. Ten stary sukinsyn nie jest wart nawet pani paznokcia. Ojej, dziękuję. Ale jakoś się udało, prawda? Mieliśmy wielkie szczęście. Chwilkę. Jeśli ja i Rick kradliśmy materiały Hodge'owi, to my jesteśmy winni jego śmierci? W moich oczach pojawiły się łzy. Miss Hill? Skuliłam się z bólu. Zakryłam twarz rękami. Pan wiedział, że to ja byłam tą dziewczyną, która ukradła materiały?
Proszę odpowiedzieć. Tak. Wiedział pan, że jest ze mną wspólnik i że moje ostatnie wspomnienie o nim to to, że uratował mi życie? A potem usłyszałam strzał i jego krzyk. Ocean powiedział, że straciliśmy Ricka. Pan go zabił? Miss Hill. Boże, czemu podejrzewasz Hodge o takie rzeczy? Ariel. Szeptem, pan jest taki jak on. Sięgnęłam po przycisku wzywającego pielęgniarkę, ale Hodge powstrzymał mnie. <gasps> Co ty robisz, dziewczyno? Charlie! Proszę mnie wpuścić. Właśnie na ten temat chciałem z panią pomówić. Pan się policzy z... Ty myślisz, że Hodge by to zrobił? Z tej chwili do sali wszedł Charlie, znany mi człowiek. <gasps> Dzień dobry. Co się... Co? To jakiś żart? Nie, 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 niemożliwe. This is a joke? W oszołomieniu spojrzałam na Hodge. No, a ty już chciałaś pielęgniarki wzywać, dziewczyno. Na twarzy którego wreszcie pojawiło się coś w kształcie uśmiechu. No, jak widzę, tutaj będzie dłuższa rozmowa chyba. Otwierając ze zdumienia usta, znów spojrzałam na twarz Ricka. Jak? Bardzo się zmienił, ale jego oczy pozostały takie same. Nie wierzę. To prawda. Myślę, że powinienem was zostawić. Hodge skinął na Charliego i obaj wyszli z sali. <clears throat> Rick ma dłuższe włosy. Choć nie miałam wcale sił, emocje wzięły górę i łzy popłynęły po policzkach. No już, już. Podbiegł do mnie i mocno złapał za rękę. Żyjesz, żyjesz. Tam u oceana to byłeś ty? Wyciągnąłeś mnie? Ty, tak. Wyjaśnij mi, jak? Dlaczego przez pół roku wszyscy byli pewni, że nie żyjesz? Ariel, mam mało czasu, czyli tym razem jak Rick zginie, to się już aż tak nie przejmiesz. Nie no, żartuję, ty taka nie jesteś, jak naprawdę zginie. Chcę wiedzieć wszystko, opowiedz pokrótce. Forever, wszystko forever. Rick zamknął oczy, zbierając myśli. Pół roku temu zadzwonił do mnie Peter z prośbą, żebyśmy się spotkali. Ten sukin... Znaczy co? Okej, this is okay. Stary znajomy zadzwonił nie bez powodu. Potrzebował pieniędzy. Znaliśmy nawzajem swoje tajemnice. Wiedziałem, że on nielegalnie sprzedaje niektórym pacjentom specjalny preparat, a Peter wiedział, z jakimi jestem związany sprawami, ale nigdy nie pozwolił sobie, żeby prosić o coś podobnego. W pewnym momencie zorientowałem się, że czas z tym skończyć. Nie miałem za dużo klientów, 7 osób. Jedni wyjechali na inny kontynent, ktoś odstawił, ktoś kopnął w kalendarz, ale został jeden wrzód na dupie i egoistyczna suka, która chce tylko ćpać bez końca.
Kiedy próbowałem zerwać z nią kontakt, groziła, że mnie załatwi. Dlatego oparł się o biurko. Powoli pochylił się w moją stronę. Proszę, żebyś się jej pozbył. Wiesz, ile będzie cię kosztowało takie coś, jeśli załatwisz to w tajemnicy od mojego szefa? Wierz mi, zdążyłem zebrać potrzebną sumę. Moja praca i wolność są dla mnie o wiele więcej warte. Zdajesz sobie sprawę, o co mnie prosisz? Tak możesz być pewny. Ta pipa nie widzi niczego poza preparatem. Nikt jej nie interesuje i sama wpędzi się do grobu. On o mnie mówi, ten... Ale ja nie mam czasu, żeby na to czekać. Poza tym lubi kasę, więc to byłaby dla niej najlepsza przynęta. Interesowna, uzależniona egoistka. Dobra, wezmę tę robotę. Nie znalazłam słów, żeby jakoś zareagować na wyznanie Ricka. Wydawało mi się, że to wymysł albo kiepski żart, ale jego wyblakłe spojrzenie przekonywało mnie, że tak nie jest inaczej, ale nie dałem rady. Zacząłem cię lepiej poznawać. Peter mnie okłamywał, opisał mi zupełnie innego człowieka, praktycznie niebezpieczną dla społeczeństwa psychopatkę. A ty? Zagubiona dziewczyna, która miała za sobą tyle przeżyć. Próbowałaś uratować swoją matkę. Jak mógłbym tak z tobą postąpić? Nie zasługiwałaś na to. Jakie oni w ogóle mają prawo, żeby zmieniać życie innych ludzi lub brać się za sądy? Nawet jeśli kiedyś szedłem nie tą drogą, to znaczy, to ty powinnaś była znaleźć się na moim miejscu, a ja powinienem był cię załatwić. Ale ty tego nie zrobiłeś. To nie wyjaśnia, jak przeżyłeś. Rick potarł skronie, znów pogrążając się we wspomnieniach. Ocean często wchodził w konflikty z biznesmenami, ale Hodge nie dał się złamać. Miał wszystko, o czym Ocean mógł tylko marzyć. Pamiętasz, jak mówiłam ci, że miałem brata, który został zamordowany? Pracował razem ze mną. Ocean kiedyś wysłał go do pracy do Hodge, żeby go szpiegował. Co? Ocean wysłał twojego brata, żeby szpiegował Hodge? Tylko nie mów mi, że Hodge go zabił, albo ludzie Hodge, bo... To trwało przez jakiś czas, a potem przyszedłem do gabinetu Oceana, a ten złożył mi kondolencje. Co? Czyli... Opowiedział mi barwnie, jak ludzie Hodge załatwili mojego brata. Aha, czyli jednak. Czyli ludzie Hodge zabili twojego... No dobra, to jeszcze nie zmienia tego, co jest między nami. To tylko jakiś tam brat Ricka. Nie... Znaczy nie to, że ja lekceważę służym życiem, ale no dobrze, mimo to możemy być w związku. Ja zaakceptuję. Znaczy nie powinnam. Co? Ale ja się z tym jakoś pogodzę. Ariel, spokojnie, to nie było skierowane przeciwko tobie. Nie było dowodów i sprawa została nie... Ale to nie on swoimi rękami, tylko czyimiś. Nie, to jego ludzie, to nie on. Nierozwiązana, Ocean nie chciał się z tym zajmować, to było zbyt niebezpieczne. Chciałeś się zemścić? Tak.
Kiedy odjechałaś, rozległy się wystrzały, padłem na ziemię. Musiałem dotrzeć do samego Hodge. Jego ludzie złapali mnie i gdzieś zaciągnęli. I tam poznałem straszną tajemnicę. Im dłużej mój brat był między nimi, tym bardziej chciał się do nich dołączyć. <clears throat> To, czym zajmował się Ocean, napawało go lękiem, dręczyło i powoli zabijało. Chciał odejść bez konfliktu, ale Ocean mu nie pozwolił. Kiedy dowiedział się o zdradzie swojego człowieka, od razu się go pozbył. Aha, czyli to jednak nie ludzie Hodge, tylko jednak ta wredna gadzi! I postawił niewinnego. Hodge? Tak. Ocean chciał na mnie się pozbyć, chciał się mnie pozbyć, ale czekał na odpowiedni moment. Nie ufał mi i opracował swój plan. Moja śmierć była mu na rękę. Gdybym wrócił, skończyłoby ze mną. I tak. I tak wierzył, że zginąłem i udało mi się zdobyć informacje, które pomogły mi w jego zatrzymaniu. Czyli przez ten cały czas pracowałeś dla Hodge? Zgadza się. Boże, ale powinnaś wiedzieć, że reakcja łańcuchowa zaczęła się od jednego człowieka. Petera! Ariel, on był gotów zapłacić każdą sumę, żeby się ciebie pozbyć. Masz na myśli... Tak, właśnie tak. Zrujnował zdrowie 7 osób, a ostatnią był gotów wysłać na pewną śmierć. Powinnaś za to odpowiedzieć. Chcesz powiedzieć, że zdołamy wysadzić go za kratki? Za to, że nielegalnie sprzedawał ludziom tabletki? Niewątpliwie. A jeśli go wystawiwszy zaczną interesować się mną i znajdzie się na mnie paragraf? Nawiasem mówiąc, co wiesz o amnestii? Z zdumieniem wystrzeczyłam oczy na Rika. Pełna wolność, właśnie. Czyli czego byś nie zrobiła, zostajesz uwolniona ze wszystkich zarzutów. Dlaczego? Podziękuj Hodgowi. Hodge. Nie mogę zdrabniać imienia Hodge na Hodge albo Hodge, bo to brzmi źle po prostu. Hodge, nieważne, po prostu Hodge, Hodge w każdej odmianie, Hodge, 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 ok? Wraz z nim pomagałaś w zatrzymaniu niebezpiecznego mafioza. On od początku to planował, czyli mogę spokojnie donieść na Petera. Zgadza się, ale decyzja należy do ciebie. Chcę, żeby Peter został ukarany. Dali mu spokój. This is, oh my god! Widzieliście, nie miałam tyle punktów światła. Pamiętacie odcinek ósmy, albo nie pamiętam już który, ale jakiś tam odcinek w pierwszym sezonie, siódmy. Nie, chyba nawet nie siódmy, chyba odcinek szósty, końcóweczka. Były potrzebne punkty światła, żeby rzucić tabletki. A teraz, ponieważ nasza Ariel, jak wiecie, ma drogę ciemności, to my będziemy wykorzystywać w wszystkich możliwych wyborach, kiedy właśnie będzie te punkty ciemności, a my mamy, jak widzicie, mamy duży nadmiar, więc mamy zapasik. Przez niego wszyscy, którzy są dla mnie ważni, znaleźli się w niebezpieczeństwie. Schrzanił mi życie, kiedy zagadnął mnie w szpitalu. Ale bumerang wraca. Peter zostanie ukarany. Tak. Powinien odpowiedzieć za to, co zrobił. Wobec tego nie będę powstrzymywał Hodge, ale pamiętaj, że to decyzja, która będzie na twoim sumieniu do końca życia.
Pamiętam. Ale co z tobą? Jak ty będziesz żył? Rick dotknął mojej dłoni i już wiedział, że jego odpowiedź mi się nie spodoba. Będę musiał wyjechać ze Stanów. Co? Nie mogę tu zostać, póki sługusy oceana są na wolności. Powinienem zacząć nowe życie i w zupełnie innym miejscu i z nowymi ludźmi. Proszę, nie wyjeżdżaj. Wziął mnie za rękę i musnął ustami tylną stronę dłoni. To konieczne, Ariel. Sama wiesz. Przez ten cały czas myślałam, że cię straciłam, a kiedy wszystkie karty zostały odkryte i okazało się, że żyjesz, znowu cię tracę. Rick. Rick zbliżył się do mnie, przesunął palcami po mokrych od łez policzków. Tak mi przykro, że tak się wszystko skończyło. Potoczyło. Przez całe życie będę prosił o wybaczenie za to, że cię w to wciągnąłem. Nie jesteś winien. You not to blame. Wybaczam. Wolałabym tego nie wiedzieć. Nie jesteś winien. Sama zdecydowałam się, że wezmę w tym udział, że this is the not effect on the statistics. Nie ma to efektu na historię, więc tutaj mogłam sobie wybrać tak naprawdę, którą tylko tam chciałam odpowiedź, okej. Tak tylko tłumaczę dla tych, co no nie.